Cześć, witajcie, ja jestem Faust i witam was ponownie w Hearts of Iron 4. Gramy Polską z historycznym nastawieniem narodowym i cóż, powiem tak, wygląda obiecująco, ale może być naprawdę, naprawdę średnio. Na szczęście Francuzi jakby pomagają nam na froncie północnym. Rozpoczęliśmy ostateczną ofensywę na Bawarię. Gdzieniegdzie wygrywamy, gdzieniegdzie przegrywamy. Nasze straty niestety jednak się podwoiły w przeciągu ostatnich miesięcy. Straty niemieckie wynoszą już prawie 2 miliony. Ale no to i tak za mało, żeby ich pokonać. Mamy za mało również jednostek, aby skutecznie pokonać Węgry, dlatego raczej się tutaj okopiemy i zatrzymamy, aniżeli byśmy walczyli dalej. Węgrzy rozpoczęli ofensywę. W takim razie my od razu spróbujemy z kontrofensywą, kiedy będą osłabieni. Jak tam nam idzie? Zdobyliśmy Frankfurt, zdobyliśmy sporo ziem bawarskich, ale cały czas do Monachium daleko. A chyba Monachium jest w tym momencie jakby wyznacznikiem. W takim razie spróbujmy zrobić rajd na Monachium i jak najszybciej skapitulować. Niemcy. Teoretycznie, jakby co, przypominam wam, że w momencie, kiedy Rosjanie nas zaatakowali, to znaczy zaatakowali, zaczęli wkraczać na nasze ziemię, wydany został rozkaz, aby z Rosjanami nie walczyć, ponieważ nie było oficjalnego wypowiedzenia wojny. Dlatego być może, jeśli będę widział, że sytuacja jest opłakana, to zrezygnuję z tej Polski Wschodniej i nie będzie to aż tak ahistoryczne, bo w pewnym sensie zrezygnowano z obrony tych terenów. Jednakże postaram się, aby to była tylko ostateczność. Dobrze, jeśli chodzi o garnizonowanie tych jednostek pacyfikacyjnych, no to tutaj kiepsko to wygląda, bo mamy ich po prostu za mało. No ale jakby je tam wyślemy. Może gdzie niegdzie. Tutaj przynajmniej na te wschodnie Niemcy. Żeby chociaż trochę tłumili te bunty. Ten sabotaż. Spróbujmy się przebić do Monachium. To jest teraz bardzo, bardzo ważne. Niemcy już są naprawdę na kopniaka. Zdobędziemy Monachium i kapitulują. Układ w Krajowej. Rumunia poszła na kolejne ustępstwa terytorialne. No nie. Rumunio. I teraz w Rumunii, zaraz Rumunii zostanie zabrana Besarabia i Mołdawia. Ajajaj. Okej, Belgowie dołączają do nas. Bardzo dobrze, wspomogą nas. Może inaczej. Belgów użyjemy do ustawienia obrony przed ZSRR.
Chociaż, no nie wiem, bo przydaliby się tutaj jednak. Dobra, dorzućmy Belgów tutaj najpierw. Kapitulujmy tych Niemców. To jest teraz bardzo, bardzo ważne. Do Monachium, do Monachium, pchać. Kapitulacja Rzeszy Niemieckiej sprawi, że Francja odzyska swoje ziemię i zostanie nam do pokonania tylko Imperium Rzymskie, czyli Włochy. Wtedy będziemy mogli przerzucić znaczną część sił do Węgier. Francuzi teraz nawet dosyłają nam korpus. Niewielki, bo niewielki, ale zawsze się przyda. Dobrze. Możemy w takim razie rozciągnąć ten front, skoro mamy wsparcie belgijskie. Monachium jest atakowane. O, wkroczymy? Wkroczyliśmy do Monachium. Uwaga, kapitulacja za godzinę, błagam. Tak. Jest! Tak! Dobrze. Rzesza Niemiecka pokonana. Pięknie. Dostaliśmy dzięki temu również sporo wyposażenia niemieckiego. Między innymi sprzętu, artylerii, przeciwpancernych. Pojazdy samochodowe również się przydadzą. Czołgi lekkie, które moglibyśmy na przykład wsadzić gdzieś do jakichś oddziałów. Piękna sprawa. Dobrze. Produkujemy troszkę ropy, więc moglibyśmy na przykład zrezygnować odrobinę z artylerii, a zacząć właśnie produkować jakieś czołgi. A, tylko problem jest taki, że ja w ogóle nie odkrywałem żadnych czołgów. Ajajaj. No dobra, w takim razie zostańmy przy tym, co jest. Produkujmy może... Też nie mamy żadnych... <laughs> W ogóle jesteśmy zacofani, jeśli chodzi o wszystko inne niż o piechotę. No dobra. Teraz tak. Piękna robota, Kopański. Roman Abraham. Mam dla ciebie inne zadanie. Może inaczej. Przerzucimy tutaj Kopańskiego. Tutaj przerzucimy Abrahama. I teraz ty, Romuś, jakby oddajesz połowę i połowę tej połowy, a swoją 24 idziesz na Włochy od strony Wenecji i zamykasz ich. I jazda, robisz to tak szybko, jak tylko potrafisz. Natomiast ty, Kopański, weź 46 dywizji.
I jazda, masz wykończyć Węgrów. Popełnili duży błąd, że wybrali nie tego sprzymierzeńca, co trzeba. Dodatkowo te 47 dywizji, tutaj wkracza Sikorski i niech utworzy front z ZSRR. I niech będzie to armia... A jaka to może być armia? To będzie armia niebieska. Niech będzie armia czerwona, biała i niebieska. Dobrze. Uch, piękna sprawa. Mając troszkę sprzętu zdobycznego, możemy jakby tutaj zaktualizować i wyszkolić trochę tych oddziałów pacyfikacji. Bo zdobyliśmy dużo jakby broni przedwojennej. Tyle akurat, żeby może było tak 30 powinno wystarczyć. Tamtą broń sobie zachowamy. Może się przydać i to niech dołączy od razu do tłumienia. Może damy nawet tej kawalerii inny znaczek, że to jest tłumienie ruchu oporu. Armię Zachód nazwiemy Armia Wojska Polskiego. Chociaż przymiotnik to nazwa własna, więc pisane z wielkiej. Tutaj niestety nasze konwoje zostały najwyraźniej zbombardowane. Być może to były te, które uciekały z Włoch. Były bombardowane ogólnie tutaj, były cały czas w drodze. No dobra, piękna sprawa. Niemcy po stracie 2 milionów żołnierzy w końcu kapitulowali. Ech, dobra, teraz powinno być łatwiej. Związek Radziecki kończy fabrykować na nas roszczenia, czyli już niedługo się zacznie. Już niedługo zacznie się regularna walka. Dobra, weźmy teraz ponownie artylerię i jak tylko będę miał wolne sloty badawcze, zaczniemy badanie czołgów. Czołgi są ważne. TKS. Cel narodowy, musimy nabudować więcej siły politycznej, bo brakuje nam ludzi. Więc jazda, jazda. Jeśli chodzi o budowy, budujemy coraz więcej fabryk wojskowych na naszych rdzennych polskich ziemiach. Pięknie. Dobrze, przyspieszmy. Niech te armie już się rozstawią, niech się zbiorą. Piękna sprawa i to wsparcie belgijsko-holenderskie naprawdę tutaj też dużo, dużo nam daje. Zastanawiam się, czy może by nie posłać odrobiny armii na Francję Vichy, bo przecież kapitulowanie jej nie powinno być trudne. Ile ona tam ma? No, 70% jedności narodowej, czyli więcej niż nawet wolna Francja. Ale z drugiej jednak strony może jednak się powstrzymam. Węgrzy okazali się agresywniejsi niż się spodziewałem.
No i się zaczęło. Na szczęście w ostatniej chwili, naprawdę w ostatniej chwili udało mi się zdążyć z dosłaniem armii. Dobra. Oczywiście Polska nie podda się bez walki. Polska nie podda się bez walki. Wyślijmy tam jedyne nasze samoloty, jakie posiadamy. Nie jest ich wiele, ale zawsze. Do naszej armii dorzućmy to, co mamy zdobycznego, czyli jakieś czołgi lekkie. Ile ich tam mamy? 1000. Czołgi średnie, jakieś. Średnia artyleria samobieżna mamy 120 sztuk, ale to aż głupio dodawać. I dodajmy może jeszcze jedną artylerię, a co tam? Bo tworzymy jej naprawdę dużo. Dobra. No i Rosja ma cel wojenny, ale nie zaatakowała jeszcze. Więc jakby tak, jakby zaraz mogliby, ale tego nie zrobią. Okej. Wybierzmy sobie obowiązkową służbę. No i teraz mamy raczej pewny 1 600 000 żołnierzy w rezerwie, to raczej na luzaku. Weźmy sobie naprawę budowli. Okej. Zaraz powinniśmy móc zrzucić tych ludzi. Ajajaj. Kurczę, tutaj ci Węgrzy okazują się naprawdę dużym, dużym problemem. Większym niż się spodziewałem. Na szczęście Kopański powoli już daje radę i ich przepycha. Dostaje też jeszcze tutaj wsparcie. Teraz tak, Roman Abraham na razie się zatrzymał na linii z Włochami. Zobaczmy, czy jest sens atakować. Nie ma sensu. Totalnie nie ma sensu. Stop. Te góry nie są zbytnio do przejścia. Trzeba będzie to załatwić tam na zachodzie. Okej, dalej. Nowocześniejsza artyleria. Oczywiście, że tak. Tutaj walki idą raczej po naszej myśli. Opór przeciwko okupacji niestety cały czas istnieje, dlatego trzeba te obszary garnizonowania rozciągnąć troszkę bardziej. Tutaj nie, ale tutaj, tutaj. Może tutaj też niekoniecznie, bo tutaj jeszcze nasze oddziały jakby cały czas są aktywne, ale wszędzie wokół to już raczej tak. Za chwilę tutaj zrzucimy ludzi i bardzo dobrze. Rosjanie czekają na granicy. No, Węgrzy pewnie liczą, że Rosjanie zaraz wkroczą, ale Rosjanie chyba stosują taktykę z Powstania Warszawskiego i również nie kwapią się do pomocy.
Jeśli chodzi o artylerię, to mamy... O! No i się zaczęło. Lecz tym razem otrzymamy wsparcie od aliantów. No dobra, na szczęście mamy tam armię. Oj, oj, ale coś słabo to wygląda. Bardzo słabo to wygląda. W ogóle nie mamy tutaj planu, a przydałby się jakiś plan, jakikolwiek nawet, żeby budować to. Okej, z Francji możemy zrezygnować już. Ojej, ojej, oj, to nie wygląda dobrze. To wygląda bardzo niedobrze. Dobra, na szczęście jakoś tutaj odparliśmy ten atak. Sikorski jakby się tutaj rozstawił. Dobra, obrona, obrona. Okej, jakoś tutaj nie ma tego złego. Jesteśmy okopani. Niestety te Węgry, kurczę, strasznie, strasznie się bronią. Teoretycznie powinniśmy ich tutaj jakoś mocniej przyciskać, a spróbujmy zrobić zmasowaną ofensywę. Taką już nie komputerową, tylko po prostu ręcznie kliknąć. Czasami to naprawdę działa. Dobra, teraz tak. To leci, leci, czołgi lecą. Moglibyśmy... Linia montażowa jest ważna, ale moglibyśmy zacząć myśleć o lotnictwie. Łosie. Łosie i misie. O, miś, proszę bardzo. No, no, no. Jak tematycznie? Dobra. Trzymamy się na linii z ZSRR. Chociaż wydaje mi się ogólnie, że tak naprawdę mamy dopiero 40 rok, to i tak wydaje mi się, że dosyć długo trwa ta wojna. Wydawało mi się, że będzie szybsza. No, jazda, jazda. Jak dojdziemy do Budapesztu, to powinniśmy łatwo Węgrów kapitulować. Budapeszt bodajże i kilka innych jeszcze prowincyjek. Dobra, Budapeszt wzięty. Jak tam Węgrzy się czują? Węgrzy są już prawie gotowi się poddać. W takim razie teraz szybka jazda na Pecz. Niemcy <laughs> zajęli Stanisławów i mają tam nową stolicę. Ciekawe. Adolf Hitler rządzi w Stanisławowie. Pewnie się dogadał tam z Banderą, pewnie gdzieś w Chmielnickim, w Lwowie, na Wołyniu. Dobra, armia belgijsko-polsko-holenderska trzyma granicę z ZSRR. Pysznie. I Węgry kapitulowały. Piękna sprawa. Bardzo, bardzo dobrze. Jestem z was dumny, chłopaki. Teraz tak. Roman Abraham jest dosyć pewny ataku, więc spróbujmy.
Teraz tak, Kopański, oddelegujesz połowę do Sikorskiego, właściwie nie. Kopański przejmujesz obowiązki Sikorskiego, natomiast armię na Węgrzech niech przejmie Anders. Anders tutaj powinien załatwić sprawę. Rozciągnąć to i dokończyć dzieła z faszystami. Natomiast co do Kopańskiego, to najpierw przerzut ludzi, dopiero się zajmiemy resztą. Wejdźcie po prostu do Słowacji Wschodniej i znowu kapitulują. Przynajmniej tak powinno być. Jazda. Dobra. Oni tutaj nie mają ludzi, a nie mogą też przechodzić przez tę ziemię Rosjanie, więc mamy plus. Oh, dobra, moi drodzy. Jest chyba nie najgorzej. Udało nam się kapitulować Niemcy, udało nam się kapitulować Węgry. Trzymamy w ryzach Włochów. Może jednak trochę zwolnimy tutaj, bo jednak Włosi są lepszymi żołnierzami w górach niż my. Aczkolwiek Roman Abraham się tam jakoś trzyma. Ma nawet bonusy do walki w górach. Zaraz doślemy mu tam jakieś wsparcie. Może właśnie od Andersa weźmiemy 6 dywizji, które po prostu będą podążały i wypełniały luki. Niech nimi się opiekuje Władysław Sikorski. To będą dywizje alpejskie i niech mają kolorek ciemnozielony, jak to właśnie Włosi. Dobra. Teraz tak. Francuzi odzyskują swoją Francję Vichy. Jak wyglądają straty? Rzesza Niemiecka 2 miliony, państwo włoskie 679 tysięcy, Węgry 200 tysięcy. Wolna Francja 436 tysięcy, Zjednoczone Królestwo 96 tysięcy, Holandia 43, a Belgia 94. Belgia bardzo duże poświęcenie, jak na cały kraj. No i Polska 636 tysięcy. Doceniamy ten trud i oby następne pokolenia również go doceniły. To jest takie nawiązanie do tego, co się dzieje dzisiaj. Bardzo też nie jestem jakimś fanatycznym nacjonalistą, ale jednak uważam, że zdrowy nacjonalizm nie ma żadnych złych przejawów. Przecież nacjonalistami był Dmowski, był Piłsudski. Gdyby nie byli, gdyby nie przeprowadzali zamachów terrorystycznych na carską Rosję, to byśmy dzisiaj mogli marzyć tylko o Polsce. To znaczy marzyć, no. Nie wiadomo, co by się później działo w trakcie wojny, ale wiadomo, że po I wojnie światowej, głównie dzięki ich agitacjom, ich działalności, Polska mogła cieszyć się krótką, bo krótką, aczkolwiek wolnością, której tak długo nie posiadaliśmy.
Ach, dobrze. Sytuacja lekko komplikuje się na froncie ZSRR. Straty ZSRR wyniosły... Co tu się wydarzyło? Nie zwracałem zbytnio uwagi na front w ZSRR, ale Rosjanie stracili już 400 tysięcy żołnierzy w momencie, kiedy my straciliśmy 168 ze wsparciem 229 Belgów. Co to ma znaczyć? Przecież Rosjanie się nam wykrwawią na rękach. Nie będziemy musieli nic robić tak naprawdę. Dobra, Anders, kończ waść, wstydu oszczędź. I zaraz dosyłamy więcej armii do Włoch. Anders zajmie nową armię. Okej, teraz tak. Kopański. Armia Rosja. Nie, armia może... Armia trzech Rusi. Białoruś, Ukraina i Rosja właściwa. Anders, na razie armia, która dokończy faszystów, ale Anders będzie miał armię Włochy Zachód. Natomiast Roman Abraham armię Włochy Wschód. Teraz tak. Roman Abraham do Nowego Teatru i Anders do Nowego Teatru i wsparcie Sikorski, armia, wsparcie do Nowego Teatru. Dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No, teraz już raczej wątpliwości nie mam. Myślę, że Polska zatriumfuje w tej wojnie. Myślę, że udało się jakby wytrzymać ten element jakby niepewności. Udało nam się na czas wykończyć Rzeszę Niemiecką. Myślę, że rzutem na matę, rzutem na taśmę praktycznie skończyliśmy tę wojnę. No i co? Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, to lajkujcie. No za tą akcję z rajdem na Monachium, a później na Budapeszt, to lajki się należą. To chyba będzie mój odcinek taki flagowy, który umieszczę jako zwiastun kanału przynajmniej na miesiąc. Naprawdę piękny odcinek wypełniony wrażeniami. No i ten atak samobójczy Rosji, która traci 100 tysięcy ludzi dziennie, atakując nasze umocnione pozycje. To jest piękne. W takim razie, moi drodzy, dzięki za oglądanie, to było na tyle i widzimy się już jutro o 18:00. Bądźcie, trzymajcie się, pa pa.